Witajcie! Dzisiaj Wam pokażę ciekawostkę, że te wszystkie paszporty covidowe to tak w gruncie rzeczy można o kant dupy rozbić. Na początek wrzucę Wam tutaj taki kod Q R. No, co bardziej ciekawscy pewnie już komórką próbują go szczytać. No, sama aplikacja ta fotograficzna powie, że tam nie ma żadnych sensownych danych, bo żeby odczytać ten kod, potrzebujecie tak zwany skaner kodów Q R paszportów covidowych. No, jest kilka aplikacji w Apple Store, przynajmniej z pięć, no i sobie je zgrałem. No i o co chodzi z tym kodem Q R? Ten kod Q R jest potwierdzeniem, że osoba, która się nim legitymuje, się zaszczepiła. No i jak ktoś już sobie ściągnął aplikację i sprawdził, no to pewnie teraz robi wielkie oczy. Jak ktoś nie ściągnął, to też zrobi wielkie oczy, bo oczywiście Wam pokażę. Celowo nie mówię, kto to jest, kto się wyświetli, no bo i YouTube, i Facebook, i inne serwisy społecznościowe mają jakiegoś pierdolca, jak usłyszą to imię i nazwisko, zaraz tagują kanał jako propagujący faszyzm. No już wiecie, o kim mówię. Także oczywiście jest to tylko w celach naukowych, a dokładnie to na tak zwanym dark webie jakiś gość się ogłaszał, że oferuje paszporty covidowe za trzysta euro, bez szczepienia oczywiście. No i ludzie zaczęli tam kwestionować. To na pewno to oszustwo, wyślę ci pieniądze, nie dostanę. Na pewno nie jesteś w stanie generować takich kodów, więc poprosili go, żeby wygenerował dla wirtualnej postaci. No i nie można było wybrać bardziej absurdalnej postaci niż Adolf. Wiadomo kto. No i jak zaraz zobaczycie, wszystkie aplikacje, które ściągałem z różnych stron rządowych, potwierdzają, że to szczepienie jest ważne. No i są dostępne dwa kody Q R. Tutaj wam wrzucam ten polski, jest też francuski. Znaczy dokładnie mówiąc, to jeden kod mówi, że Ministerstwo Polskie potwierdza, że ta osoba się w Polsce zaszczepiła, a ten drugi, że we Francji. Trochę się różnią tam datami urodzin, jak jest dociekliwy, sobie spokojnie pewnie gdzieś wygooglujecie. No ale teraz może pokażę Wam screenshoty z tych aplikacji. Zeskanuj kod Q R, najeżdżamy, pyk. Proszę bardzo, data urodzin taka trochę dziwna, pierwszy, pierwszy, trzydziesty rok, ale tu mamy podane też, jaką szczepionką zaszczepiony, kiedy, gdzie. No tu mamy aplikację szwajcarską.
Dostęp do kamery. Proszę bardzo. Tu też potwierdzone, trochę mniej danych. Corona Pass to chyba była aplikacja brytyjska. Dostęp do kamery. Najeżdżamy. Pyk. Także widać, że Johnsonem się zaszczepił. Jednodawkowa. Polen. Tu mamy kolejną Health Passport. Tu z tego co pamiętam, to się nie dało, bo chyba chcieli, żeby się zarejestrować dokładnie. Także niektóre aplikacje wymagają tam rejestracji na stronie, także sobie to odpuściłem. No i na koniec zobaczmy naszą rodzimą z Centrum e-Zdrowia. Najeżdżamy. Certyfikat potwierdzony. Także co? Wygląda, że gdzieś klucze prywatne do podpisywania tych certyfikatów wypłynęły. I to zarówno polskie i francuskie. No i pytanie teraz, jaki będzie odzew, bo skoro te klucze już nie są tajne, no to każdy, kto ma do nich dostęp, może generować takie certyfikaty. Więc jak certyfikat nie jest wiarygodny, no to nawet jeśli ktoś ma prawdziwy, no to może to być gdzieś potem kwestionowane. Problem, nie problem, zobaczymy. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.